Grymys otruł wszystkich na swojej imprezie. Muszę znaleźć sposób, żeby się stąd wydostać. Tylko zaraz, zaraz. Grymys ma dla nas jakąś niespodziankę. A co jeśli się okaże, że Grymys jest tak naprawdę dobry? No więc właśnie nas witają już tutaj na imprezce. Tak, jesteśmy gotowi celebrować wszystko tutaj najlepsze 50-lecie. Tylko że zanim zaczniemy, jest pewien problem. Czasami wyłącza się zasilanie i musimy pomóc włączyć telewizory. Okej, tu już widzę, że dwa są włączone. Ja mogę włączyć kolejny i jest, mamy już 4 telewizory włączone. Jeszcze tylko 8. Okej, gdzie jest więcej telewizorów? Dziwna sprawa, czemu w ogóle się te telewizory wyłączają? Jak? Lampy działają, wszystko działa, a telewizory się wyłączają? Coś mi tutaj nie pasuje. Ale zobaczcie, tutaj włączam kolejne telewizory. Już mamy 7 na 12, ludzie też tu włączają razem ze mną. Więc wszyscy razem możemy uruchomić telewizory, które są potrzebne na imprezkę. Ale będzie niesamowita impreza. Jeszcze gdzieś są dwa. Ostatni, ostatni. Jest! Udało się. Teraz ktoś już tu jest bardzo zadowolony. On trochę wygląda jak Grymys. Ja nie wiem, czy to on nas tutaj nie zwabił przypadkiem. O, ale wszystko już działa. Ej, przed chwilą działało, a teraz właśnie mieliśmy tutaj zrobić imprezkę. Halo, znowu prądu nie ma? Właśnie, co tu się dzieje? Wszystko jest w porządku, ale spokojnie, za chwilę dalej będzie tutaj szła impreza. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Właśnie, tu jest bardzo dużo niespodzianek, tu co chwilę coś nie działa. A, jest tutaj kilka generatorów. Możemy pójść je włączyć. No dobra, to już zaraz będzie impreza, spokojnie. Wszyscy za chwilę będą zadowoleni. Ale gdzieś zostawił karty, ta? No to musimy jakieś karty dostępu znaleźć. O, ja cię kręcę, tu rzeczywiście nie ma w ogóle światła. Ale zaraz znajdziemy karty dostępu. Gdzie są karty? O, tu jest pierwsza karta dostępu, numer 1. Oj, ktoś tutaj śpią chyba. Chyba tutaj ludzie poszli spać, coś mi się wydaje. Bierzemy numer 2. Ja mam nadzieję, że oni śpią. Zaraz się przekonamy, jak zapalimy światło. Tylko gdzie są kolejne karty? Ja cię kręcę, nie widzę kolejnych kart. O, tu coś jest, tu coś jest, tu coś jest. Jest! Numer... To jest trójka i jeszcze czwórka. Gdzie jest numer 4? O, ktoś już włączył. Dobrze, to ja idę z tymi kartami, które teraz mam. Trzeba iść włączyć generatory. Już dwie! Ja cię kręcę. A ja też mam kartę, ja też mam kartę. Siemka. Ja też chcę to włączyć, tylko ta dźwignia jest bardzo ciężka. Musicie mi teraz pomóc. Uwaga, żeby mi teraz pomóc. Szybko kliknijcie łapkę w górę teraz na 3, 2, 1 i uwaga. Stój, ja też włączam. O, tak, udało się. Jest zielone. Udało nam się 3, jeszcze tylko tutaj. Tą trzeba dźwignię włączyć. Więc dziękuję wam bardzo za pomoc, razem nam się udało. O, to jest elektryczne urządzenie. No oczywiście, że elektryczne, musimy prąd przywrócić. Ja chcę imprezę, no halo. Gdzie jest nasza impreza? No znajdźcie, o jest, działa. Jest, działa nasz prąd, jest wszystko dobrze. O nie, Oj, co się tu stało? Zaraz, oni wszyscy się obrzygali Grimace shake'ami. I wygląda na to, że Grimace się chyba bardzo zdenerwował, bo nie wie, co się stało. I mówi, że zawsze coś złego się działo w tym dziwnym miejscu. I co ja mam teraz zrobić? No halo! O, wiem, wszystko chyba trzeba posprzątać, już ktoś posprzątał sześć. Te wszystkie żygi Grymace'a trzeba posprzątać. O nie, i Grimace tutaj biega bardzo zły. O, ho, ho. On jest naprawdę zdenerwowany, ale musimy wszystko posprzątać. Zobaczcie, ile tu jest obrzyganych rzeczy. Więc tu są szejki, ale lepiej ich nie pić. Co tu się dzieje? Grimace wszystkich goni. Zobaczcie na tego gościa, jak on tutaj żyga. Wszyscy obrzygują grymasowymi szejkami podłogę. Zaraz zobaczymy, co z tymi ludźmi, ale ja najpierw tu posprzątam już po 24 żygi trzeba posprzątać. <gasps> Ej, nie, oni wszyscy nie żyją, zobaczcie, ten tu żyga, czyli jeszcze żyje. Nie bój się, posprzątam to, gościu, spokojnie. Ale zobaczcie, oni nie żyją, oni się ożygali tymi Grimace szejkami i nie żyją. Nie wolno pić jednak tych szejków tutaj. O nie, trzeba wszystko posprzątać, bo Grimace się chyba zezłościł. Ja wiem, on jest bardzo zły, że im nie smakowały te szejki. O nie, teraz jest Grimace bardzo zdenerwowany, musimy to szybko posprzątać, żeby się już więcej nie złościł, bo on chciał z nami robić imprezę i zobaczcie, cała impreza nie wyjdzie. Ja tu sprzątam kolejne, już mamy 19, dobrze, sprzątajcie. Ja też sprzątam, nawet tutaj urodzinową salę wszyscy pobrudzili, bo też jest ożygana na fioletowo obleśne. Zaraz się też zżygam. Okej, teraz już jest Grimace zadowolony, spokojnie, udało się. O, i Grimace chyba chce, żebyśmy się teraz napili szejka. O nie, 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 ja się trochę boję. Nie, nie chcę tego pić. Ja widziałem, co się z nimi stało. O, jednak mówi, żeby dobra, nie musimy pić, możemy iść na plac zabaw. O, ale zaraz, czemu to jest plac zabaw jest też tak ciemny? Czemu to jest wyłączone wszystko? Musimy chyba bezpieczniki znaleźć, żeby to włączyć. I wtedy, jak włączymy bezpieczniki, to będzie Grimace miał dla nas jakąś niespodziankę. O, tutaj widzę pierwszy bezpiecznik i trzeba go gdzieś zanieść. O, tam Grimace biedny, zdenerwowany biega. Oj, to tutaj trzeba było do teatru przynieść. Okej, musicie mi pomóc teraz włożyć tutaj bezpiecznik, bo sam nie dam rady. Uwaga, pomóżcie mi na 3, 2, 1. Teraz szybko razem kliknijcie subskrypcję z dzwonkiem, subskrybujcie kanał, uwaga. A, jest, włożyłem, mamy już 1 na 20. Dziękuję wam za pomoc, tylko muszę jeszcze kolejne 19 podnieść. Jak ja to zrobię, jak on tutaj biega zdenerwowany? Okej, powolutku, uciekamy od niego. Czas znaleźć więcej bezpieczników tutaj w tym ciemnym placu zabaw. O, ja cię kręcę, co tu się dzieje? Grimace znowu jest zły. O, widzę bezpieczniki, są na szczęście. Pierwszy, mam już dwa. O, tu jest kolejny. O, wydaje mi się, że jakimś cudem wyszedłem za plac zabaw, to chyba nie tutaj. Wejdźmy sobie tą fioletową rurą na górę i musimy znaleźć kolejne, bo ja mam dopiero 3. O, jest 4. Idziemy sobie po kolei. Jest piąty. Teraz do niebiesko-żółtej rury. Halo, nie widzę tutaj żadnych bezpieczników. Gdzieś mi tu Grimace je On chyba oszukuje. Gdzie są kolejne? Zaniosę najpierw te, co mam w razie czego. Lepiej je zanieść i będzie święty spokój. O nie, ale Grimace jest tam zdenerwowany, zostaw mnie. O, uciek. Dobra, przepraszam, już wracam na swoje miejsce. Szybko trzeba to jakoś naokoło obejść i zanieść te bezpieczniki. 14 na 20, to ten gościu, co ze mną jest tutaj, szybko pomógł mi. Ja mam kolejne 6, więc idę zanieść kolejne 6. Przeszliśmy już cały plac zabaw. Uwaga, uwaga. Kto jeszcze suba nie kliknął, musi pomóc. Uwaga, jest, udało się. Zobaczcie, co się stało. Generator się odpalił. Udało się to włączyć. I Grimace jest teraz bardzo zadowolony, że mu pomogliśmy. I co teraz? Co to za niespodzianka? Halo, Grimace, pokaż nam tą niespodziankę. A, bo nie spróbowaliśmy jego szejka, on teraz chce nam pokazać, jak zrobić Grimace szejka. Ale czad. Teraz się dowiemy, tylko trzeba znaleźć składniki. O nie, i musimy zagrać w jakąś grę? A, my znajdziemy składniki, a on nam pokaże, jak zrobić chyba Grimace szejka. To jest niesamowite, ja chcę się dowiedzieć, jaki jest przepis. Dobra, idziemy szukać. A wy koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy jeżeli mielibyście przepis na Grimace Shake'a, to byście go zrobili, czy jednak byście się bali go napić? Bo ja chyba się tutaj zaraz napiję, jak zrobimy shake'a własnoręcznie. Tylko rzeczywiście trzeba znaleźć składniki. Chyba tutaj widzę pierwszy, to jest mleko, tak. Potrzebujemy mleko. Jest, udało się, mamy mleko. To co to jest? Nie wiadomo, co to jest, to jest jakiś słoik z czerwonymi rzeczami. I nie wiadomo, czy to dżem, czy krew, czy cokolwiek, ale trzeba wszystko pozbierać. Biedny gościu, widzicie, jakoś żyga po tym Grimace Shake'u? A ja będę musiał go chyba wypić, jeżeli zrobię wszystko. O, a to co to jest? To są chyba borówki, tak, borówki albo jakieś jagody. O, tutaj patrzcie, ile tych składników mamy. Wydaje mi się, że zaraz będziemy mieć wszystkie. Tu kolejne borówki zbieram. Jeszcze jedno mleko, mam nadzieję, że... Nie, nie ginie mi nic, jest dobrze. O, Grimace jest zły. Grimace jest znowu zły. Dawaj tam mleko, dawaj tam mleko, uciekamy szybko od Grymace'a. Tutaj jest kolejne mleko. Dawaj, dawaj mleko. Nie, jest. Jest mleko. O nie, Grimace mnie goni, Grimace mnie goni, zostaw mnie. O nie, on przeskakuje, to proszę cię, zostaw mnie, panie Grimace, przecież ja noszę dla ciebie te wszystkie składniki, bo mi kazałeś, będę grzeczny. Zanieśmy to szybko tutaj, zobaczmy, ile już mam składników. Mam nadzieję, że mój kolega ma też dużo. Mamy 16 na 25. Mam nadzieję, że on ma całą resztę. Mam nadzieję, że ma te 9. O, dobra, zobaczymy. On tu właśnie niesie te składniki, zobaczymy, ile ich ma. Udało się, są wszystkie. Zadanie wykonane, Grimace, mam nadzieję, że będziesz teraz zadowolony. Uwaga, tak, jest zadowolony. Teraz chce nam pokazać swój cudowny przepis na Grimace Shake'a. I to właśnie to chciał nam pokazać. To miała być ta jego niespodzianka. I mówi, że jest super dobry shake, bo spróbował tego. No właśnie, mam nadzieję, że mi też będzie smakować. Aha, mówi, że co? Nie mamy tutaj tak siedzieć, tylko... A, spróbować jego shake'a, okej. I mówi, że jest bardzo dobry, więc powinniśmy spróbować tych shake'ów. No dobra, panie Grimace, no to Chyba spróbujemy, tylko daj mi tego szejka. O, co się teraz dzieje? Halo? Co się tutaj dzieje? Zaraz. Dlaczego? Co to się stało? Ej, aha, bo on nie chciał tego spróbować i nas teraz Grimace goni. Czemu nie chciałeś tego spróbować? Gościu! Przez ciebie teraz będziemy mieli kłopoty. Zobaczcie, co się dzieje. Grimace nas goni, on jest cały wściekły. Musimy uciekać. Zobaczcie, jaki jest zły, ale się wściekł. On jest teraz taki zdenerwowany, że ja nie wiem, czy my damy radę teraz uciec. Nie daj się złapać. O nie, nie, nie mogę się dać złapać, bo on jest bardzo zły, że nie chcieliśmy wypić. Ja chciałem, to on nie chciał, to on, ten co tutaj biegnie. Czemu? <laughs> Przez ciebie się nie napijemy. I przez ciebie Grimace chce nam zrobić krzywdę. Nie, nie możesz uciec. Dobra, oczywiście, że mogę uciec. Mówi nie, nie, nie. Ja muszę uciec. Nie, Grymasowi się to chyba bardzo nie podoba, ale ja muszę stąd uciec. Uwaga, wychodzimy wyjściem. Jest, udało się. I co teraz? O nie, Grimace teraz płacze. On mówi, że chciał się tylko podzielić jego szejkiem. I przeprasza, jeżeli zrobił cokolwiek złego. To były jego urodziny i chciał, żeby było dla wszystkich fajnie i miło. Ja cię kręcę, widzicie? Czyli Grimace nie jest tak naprawdę zły. I niedługo mamy chapter drugi, rozdział drugi, więc pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować z dzwonkiem kanał po kanał drugi. I pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować po drugi rozdział. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.